Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! W imieniu Klubu Parlamentarnego Platforma Obywatelskiej chciałbym zaprezentować stanowisko w sprawie omawianego dziś podczas pierwszego czytania projektu ustawy o zmianie ustawy o związkach zawodowych oraz ustawy Kodeks pracy. Jednym z elementów funkcjonowania demokratycznego państwa prawa jest prawo pracowników do zrzeszania się i ich zbiorowego reprezentowania. Prawa te realizują się w naszym państwie w ramach związków zawodowych. To związki zawodowe miały ogromny wpływ na tworzenie współczesnego ładu demokratycznego, a przede wszystkim budowę naszej wolności aż do 1989 roku, którą mamy już od 27 lat. Za to należy się związkowcom ogromny szacunek. To również nakazuje skutecznie zabezpieczyć prawo pracowników do zrzeszania się w związkach zawodowych. Nie da się jednak przejść obojętnie wobec faktu, że związki zawodowe są dziś grupą nadmiernie uprzywilejowaną. Jak wynika z przygotowanego przeze mnie raportu dotyczącego funkcjonowania związków zawodowych, każdego roku ich działalność kosztuje nas ponad 200 milionów złotych. Zatrudnionych w związkach zawodowych jest prawie 70 tysięcy osób. Musimy w końcu wypracować regulacje, które nie będą tylko przywilejami. Pracownicy potrzebują dziś realnych praw dostosowanych do realiów XXI wieku. Przygotowany projekt ustawy ma na celu znalezienie równowagi pomiędzy interesami różnych obywateli, pracowników i pracodawców, producentów i konsumentów. Zakłada on m.in. zwolnienie pracodawcy z obowiązku ponoszenia kosztów wynagrodzenia funkcyjnych pracowników związkowych oraz pobierania składek od związkowców, a także obowiązku udostępniania związkom zawodowym pomieszczeń i urządzeń niezbędnych do wykonywania działalności związkowej. Ustawa ma też wprowadzić transparentność gospodarki finansowej związków poprzez obowiązek publikowania sprawozdania finansowego. Dziś bowiem związki zawodowe są z tego zwolnione. Przedstawiony projekt ustawy znosi obowiązek pobierania składek związkowych przez pracodawcę. W zamian wprowadza umowę między pracodawcą a zakładową organizacją związkową. Ta umowa określać by miała warunki możliwości pobierania tych składek. Należy umożliwić stronom zawarcie świadomej ugody w tej kwestii. Tym bardziej, że żadna inna organizacja nie pobiera od swoich członków składek za pośrednictwem pracodawcy. Projekt ustawy zakłada również uregulowanie warunków lokalowych i technicznych. Dzisiaj jest to nadinterpretacja, ponieważ wielu pracodawców, wiele związków zawodowych interpretuje ten zapis ustawy jako obligo udostępniania siedziby, biura, urządzeń biurowych na rzecz związku zawodowego. Tak, jest to obligo udostępnienia pomieszczenia na przykład na zebranie związku zawodowego, a nie przez cały okres funkcjonowania, przez 5 dni w tygodniu. Więc projekt ustawy to reguluje.
Inne organizacje społeczne nie mogą dzisiaj oczekiwać, że ktoś im ten lokal i wyposażenie niezbędne do działań zaoferuje. Projektowane zmiany zakładają, że warunki udostępnienia lokalu i reszty potrzebnego sprzętu powinny zostać określone w łączącej strony umowy cywilnoprawnej. To trzeba uregulować na pewno. Przedstawiony projekt zakłada też wprowadzenie obowiązku przygotowywania sprawozdań finansowych do publicznego wglądu. Naszym zdaniem każda organizacja, która zrzesza wielu pracowników i pobiera od nich określone kwoty składek członkowskich, powinna rozliczyć sposoby wykorzystania tych środków. Co ważne, wydatkowanie pieniędzy publicznych jest informacją publiczną. Podobnie więc jak w przypadku polityków, parlamentarzystów i samorządowców, prezesów spółek Skarbu Państwa czy spółek gminnych, tak i w tym przypadku informacje powinny być jawne. Pewne jest, że związki zawodowe powinny istnieć. Ich rola w codziennym, godnym funkcjonowaniu pracownika jest nieoceniona. Musimy jednak dostosować przestarzałe regulacje do realiów XXI wieku. Przecież ustawa funkcjonuje od 1991 roku. Przecież wtedy gospodarka przechodziła z centralnie planowanej gospodarki do gospodarki rynkowej. W tamtych realiach przeważały przedsiębiorstwa państwowe zatrudniające wiele set, a nawet tysięcy osób. Dzisiaj jest zupełnie inna sytuacja w gospodarce. Musimy nadać związkom realne prawa i obowiązki. Według badań Głównego Urzędu Statystycznego z 2014 roku sektor publiczny jest pracodawcą nawet dla 75% związkowców. Prowadzi to do jasnych wniosków. Większość kosztów ponoszonych przez związki zawodowe to koszty ponoszone na pracowników, a te są ponoszone przez pracodawców. A jeśli w przypadku jest to 75% państwowych spółek, w związku z tym czy instytucji publicznych, w związku z tym są ponoszone przez finanse publiczne, czyli przez każdego obywatela. Nie możemy pozostać na ten fakt obojętni. Pani marszałek, jeszcze mógłbym prosić, kończę. W projekcie ustawy zabrakło niestety poważnej refleksji nad funkcjonowaniem związków zawodowych w XXI wieku. Musimy dziś rozpocząć szeroką dyskusję i wspólnie zastanowić się nad współczesną rolą związków zawodowych, nie tylko w tych dużych przedsiębiorstwach, ale również w małych firmach, w których dziś związki zawodowe nie działają. Pracownicy mniejszych firm także potrzebują wsparcia i ochrony swoich praw. Jako politycy musimy otworzyć publiczną debatę na ten temat.
Panie pośle, proszę kończyć.
Dlatego w imieniu klubu Platformy Obywatelskiej rekomenduję, z uwzględnieniem rozpoczęcia publicznej debaty, rozpoczęciem prac w komisjach nad tym projektem ustawy.
Panie pośle, proszę kończyć.
Ta debata, debata o roli i funkcjonowaniu związków zawodowych w XXI wieku w 2016 roku jest bardzo potrzebna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.